Witajcie, kochani. Mam nadzieję, że we w drugim, we, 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 we. Mam nadzieję, że w drugim vlogu. Słuchajcie, przyszłam tutaj dzisiaj do Was, bo mam paczuszkę. I mam paczuszkę, słuchajcie. I dlatego, że postanowiłam nagrać takiego vlogasa z open boxem. Książki, o której Wam mówiłam zresztą w poprzednim vlogu, to jest Z dala od zgiełku. Mam ją w rękach. Jeszcze jej nie rozpakowałam, bo stwierdziłam, że zrobię to z Wami. A czemu by nie? I Wam ją pokażę, no pokażę Wam ją. Ja już ją widzę, słuchajcie. O losie. Zobaczcie. Filmowa okładka. Ojej, ona jeszcze pachnie nowością. Nie, no pył, ojej, pięknie, pięknie. To jest wydawnictwo, zaraz Wam powiem jakie. Nasza księgarnia. Przepiękny egzemplarz. Oj, będzie się czytać, będzie. I mam tu jeszcze taką jedną wielką paczkę, w której to zamówiłam kilka książek różnych. Oj, patrzę tu. Bo y, to są książki z Vinted, tak ogólnie rzecz biorąc. Y, Bo pani, tą książkę w ogóle powiem Wam, że y, bardzo trudno jest znaleźć w dobrej cenie. Ja ją kupiłam za dwadzieścia pięć złotych, no oczywiście plus przesyłka to tam ponad trzydzieści wyszło, ale ona jest y, tak wyceniona w y, sieci, że ona kosztuje sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto dwadzieścia, także no tania nie jest, ale akurat mi się udało ją kupić za dwadzieścia pięć, no jestem po prostu bardzo szczęśliwa, że tak się udało i zarazem zadowolona, bo czaiłam się na tą książkę już jakiś czas. I wiecie co, w tej kolekcji klasycznej, z której zresztą mam tą książkę, którą Wam pokazywałam, Dziwne losy Jane Eyre, w Book Haulu chyba pierwszym, Wichrowe Wzgórza, to właśnie w tym wydaniu, a pokażę Wam, bo przecież ona jest tu. Słuchajcie, w tym wydaniu, tak, z tej kolekcji klasycznej to są Wichrowe Wzgórza, Małe Kobietki i Duma i Uprzedzenie. I mam jeszcze dziwne, aj, mam jeszcze Dziwne losy Jane Eyre, no i Zagięłam róg. W tym wydaniu również Z dala od zgiełku też jest planowane w tym wydaniu, więc nawet gdybym nie kupiła tej, to na pewno zasadziłabym się na tą wersję, ale udało się, więc super. Mam okładkę filmową, więc bosko. No i dobra, i przechodzimy do tej drugiej paczuchy.
Ja tutaj sobie znowu nabrudzę, ale trudno. Czego się nie robi dla książek. I słuchajcie, kochani, w ogóle open boxa miała ze mną zrobić moja córa, ale stwierdziła, że chce pójść z tatą na spacer. No to skoro taki był jej wybór, akceptuję i szanuję. E, oj, mam tu bardzo świetnie zabezpieczoną paczkę w ogóle, zobaczcie, no elegancko, bardzo dziękuję. I teraz tak, e, mam tutaj książeczkę Adama Silvery, Zostawiłeś mi tylko przeszłość. E, słyszałam o niej sporo fajnych recenzji, o, jeszcze nawet mam zakładeczkę. No bardzo dziękuję tej pani, od której to kupiłam. Mm, bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. E, mam e, jedną książkę Kazuo Ishiguro, Pejzaż w kolorze sepii. O tej książce niewiele słyszałam. Etsuko, mieszkająca w Wielkiej Brytanii Japonkę, po śmierci męża zaczynają prześladować wspomnienia związane z samobójstwem córki. Gnębiona wyrzutami sumienia, nieustannie wraca myślami do Nagasaki, do upalnego lata niedługo po wojnie, kiedy ona i jej przyjaciele próbowali odbudować swoje zrujnowane życie i radzić sobie w nowej rzeczywistości. Przepraszam, kochani, gdy jeszcze nie piłam kawy. Gdy centralne miejsce w jej wspomnieniach zaczyna zajmować przyjaźń z Sashiko, zamożną kobietą, która utraciła cały swój majątek, obrazy przeszłości stopniowo zlewają się z teraźniejszością i coraz bardziej zaciera się granica między jawą a snem. No ciekawe. Słyszałam o tym, że ogólnie książki Kazuo Ishiguro są bardzo specyficzne i takie trudne w odbiorze. Nie wiem, kochani, zobaczę y, faktycznie, jak one się, y, jak one wpływają na mnie, jakie ja będę miała z nimi odczucia. Jeszcze żadnej nie czytałam, więc ciężko mi jest na ten temat, wiecie, cokolwiek powiedzieć. Mam tutaj książeczkę Moja Lady Jane, a wszystko przez to, w ogóle wszystko przez to, że mam, mam, kochani, chyba pierwszą część Moja Jane Eyre i Moja Lady Jane dokupiłam. Są tak samo wydane też przez yy, Imagi S Q N, S Q N, tak, przez S Q N. I nie wiem, czy to jest, kochani, seria. Nie wiem. Nie wiem. Yy, więc to jest jakaś w ogóle historia fantasy historyczna, więc to jest coś, co, co ja Wam, tak jak, tak jak Wam mówiłam, przełamuję swoje strachy i staram się sięgać po literaturę, do której dotychczas jeszcze nie miałam okazji, bądź nie chciałam sięgać. No ale cóż, no, trzeba przełamywać swoje stereotypy i walczyć z tym. I ja to zamierzam zrobić. I mam tutaj, uuu, jaka fajna książka, zobaczcie, z dziurką. Mała księgarnia samotnych serc. To jest w ogóle książka, o której nic nie słyszałam, a ponieważ ta pani, od której to kupiłam, sprzedawała ją w zestawie z Trionem Melisy Darwood, więc tak się, w ogóle chyba S Q N to jest jedna z tych wydawnictw, jedno z tych wydawnictw, które bardzo kładzie nacisk chyba na tą literaturę taką fantastyczną. Tutaj mamy, no w ogóle powiem Wam, że taką ciekawą historię z tego, co tutaj czytam, bo pisze, że nic nie ochroni nas przed bólem wspomnień, sami musimy się z nim uporać. I jest to wciągająca historia o życiu po śmierci i poszukiwaniu własnej tożsamości. Mila jest inna niż wszyscy, często traci świadomość, przebywa w jednym miejscu, by po kilku godzinach znaleźć się w zupełnie innym. Pewnego dnia budzi się w zaświatach zwanych Trionem. Dowiaduje się, że nie żyje, a przed śmiercią dopuściła się zbrodni. Czy zdoła dowieść swojej niewinności, czy kiedykolwiek jest za, jest za późno na miłość. I co najważniejsze, co skrywa Trion. Ciekawa, ciekawa jestem tej książeczki, a dostałam ją, tak jak Wam mówię, w gratis, znaczy w gratisie, w bardzo fajnej cenie razem z tą, więc czemu by nie? I z wydawnictwa Czarna Owca mam tą małą księgarnię. I tu jest o kobiecie Posy Morland, spędza całe życie zatopiona w lekturze swoich ukochanych powieści romantycznych, stojącej na skraju bankructwa księgarni. Kiedy jej ekscentryczna właścicielka Lavinia umiera i zostawia Pacey w spadku księgarni, dziewczyna musi odłożyć książki i zmierzyć się z prowadzeniem podupadającej firmy, ale i z Sebastianem, wnukiem Lawinii, najbardziej obcesowym człowiekiem w Londynie. Posy obmyśla sprytny plan, ale ma zaledwie sześć miesięcy, by przekształcić Booki, Bookends w księgarnię marzeń. Udaje się to tylko, jeśli Sebastian zostawi ją w spokoju. No też, też fajne, no może nie, nie do końca w moim stylu, ale czemu nie? No i to jest właściwie, i to jest książka, dla której ja w ogóle poczyniłam to zamówienie, czyli Nasz ostatni dzień. I to jest z wydawnictwa Winidia. I tutaj też mam zakładeczkę. No, no pani jest po prostu cudowna, bardzo dziękuję. I tutaj jest taka fajna historia, już wiele o, tych, o tej książce zresztą słyszałam. Słyszałam, że jest to mm, książka o tym, że dzwoni pewnego razu z prognozy śmierci i informuje danego człowieka, do którego dzwoni, że dzisiaj to jest ten dzień, jego ostatni dzień i żeby przeżył go jak najlepiej. No i, i właśnie po tym dniu następuje śmierć. No, no, ciekawa historia, ciekawe rzeczy. Więc y, takie, takie moje plany y, i takie moje zakupy. No, tych książek jest troszeczkę, zobaczcie, ale to nic. Jest na nie miejsce, więc nie będą się tutaj poniewierały. A ja Was, kochani, zaproszę jeszcze dzisiaj do wspólnego przesadzenia naszych kwiatków, bo kupiłam dwa egzemplarze i mam jeszcze kilka takich do przejrzenia, więc jeżeli będziemy mogli więcej przesadzić, to przesadzimy więcej. Jeżeli no nie damy rady wszystkich przesadzić, to przesadzimy chociaż te dwa. No i tak, i myślę, że, że co, że chyba jestem w ogóle, wiecie, mam alergię, gdzieś coś chyba musi bardzo mocno pylić, bo jestem bardzo pociągająca teraz. I słuchajcie, przepraszam, i bardzo mi to troszeczkę przeszkadza, więc żeby już może nie przedłużać, to zabieram Was ze sobą w jedno miejsce w moim domu. Tak, będziemy przesadzać kwiatki w domu, bo na dworze jest tak silny wiatr, że no nie, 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 nie. Boję się, że mogą te, te moje kwiatuszki biedne nie przeżyć albo znie, źle znieść, a tego bym nie chciała. Więc zabieram Was ze sobą do kuchni i tam będziemy sobie te kwiatuszki oglądać, przesadzać, dogadzać i tak. Dobrze, to do potem. Więc witajcie w mojej kuchni. I tak, ponieważ obiecałam Wam, moi kochani, o, może tu będzie dobrze? O, chyba jest ok. Chociaż nie wiem, czy nie jestem prześwietlona z racji tego okna, ale to nic, słuchajcie, tam z tyłu <laughs> znajdują się obrazki mojej córci, przedstawiające mnie. Pokażę Wam później z bliska, jak to fajnie wygląda. Natomiast tak, mam naszykowane doniczki. Mamuniu, to chyba Twoja, ale użyję jej, nie obraź się. I mam tutaj jeszcze przygotowaną też osłonkę i doniczkę w środku, do których będę sadziła dwa egzemplarze kwiatów. Hmm. I słuchajcie, będąc w Biedronce, kupiłam sobie przepiękną ksantosomę. Słuchajcie, nie wiem, jeszcze nigdy nie miałam, to jest w ogóle skrzydła anioła, tak jest nazywana. Więc to jest przepiękna nazwa i przepiękny kwiat. No zobaczcie, jakie ma przepiękne, duże liście. Ślicznie wybarwione. Cudowne. Ja się zakochałam w tej roślinie, a ponieważ kosztowała Mężu, nie oglądaj tego, ponieważ kosztowała tylko trzydzieści złotych, więc postanowiłam się skusić. I um, za dwanaście złotych było takie piękne syngonium, no zobaczcie. A duża sadzonka jak za te pieniądze, więc też się skusiłam. Mężu, proszę, nie oglądaj tego. Dobra, przesadzamy. Słuchajcie, dlaczego przesadzam z Wami kwiatki? Dlatego, że pomyślałam, że opowiem Wam też o mojej drugiej miłości, jaką właśnie te kwiatki są. Słuchajcie, moja miłość do kwiatków tak naprawdę zrodziła się a, jakieś trzy lata temu, tak myślę. Tak naprawdę chyba w momencie, w którym przeprowadziliśmy się do mieszkania, to było w dwa tysiące dwudziestym roku, tak. Przeprowadziliśmy się do mieszkania i tak wiecie co, stwierdziliśmy, że, czy ja stwierdziłam, akurat zaczynał się wtedy ten wirus i tak poniekąd żeśmy troszeczkę byli w tym mieszkaniu, tak wiecie, no nie chcę powiedzieć, że zamknięci, ale no byliśmy tak troszeczkę, no, z, no nie wiem jak to nazwać, no, no w każdym bądź razie mam nadzieję, że wiecie, o co mi się y, rozchodzi. E, nie wiem, czy ta doniczka będzie dla tego kwiatka ok. Nie, no wydaje mi się, że ok. Dobra. No, wracając do tej historii z miłością do kwiatów. Będąc właśnie w mieszkaniu, my sobie po prostu, znaczy ja, wpadłam w taki trans kwiatowy, pokochałam w ogóle te rośliny, wszystkie. I tak można powiedzieć, zaczęła się moja przygoda z roślinnością w domu. I uwierzcie mi, są takie osoby, <laughs> które pamiętają ten czas, kiedy w moim najbliższym otoczeniu tych kwiatków było mało albo wcale ich nie było, bo ja po prostu nie czułam z kwiatkami jakiegoś mocnego przywiązania i nawet w domu mojej mamie się dziwiłam, a moja mama bardzo lubi kwiaty, to dziwiłam się jej, no w ogóle jak to tak pamiętać o tych kwiatkach, podlewać, dbać i w ogóle mamo, ja u siebie w domu nigdy kwiatów mieć nie będę, tak jej zawsze mówiłam. I muszę <laughs> powiedzieć, i muszę przyznać jej rację, bo no nie wiem, to chyba jest też, wiecie, kwestia, nie wiem, czy wieku, czy też tego, że jak już się ma swój kąt, swój dom, czy tam mieszkanie, no to do pewnych rzeczy tak podchodzi się troszkę inaczej i ja muszę powiedzieć, że też tak mam.
I faktycznie, że miłością tak solidną do tych roślin wszystkich domowych i nie tylko ogrodowych również zapałałam, że faktycznie to chodzenie koło nich, podlewanie, sprawdzanie, czy rosną, czy im dobrze, takie wiecie, nawożenie, przycinanie, pod, robienie im podpórek i ogólnie zobaczcie, jak to pięknie wygląda. I ogólnie takie, wiecie, dbanie w sensie o całości roślin w domu sprawia, że się to niebywale człowiek przy tym relaksuje i nie wiem, czy Wy też tak macie, ale no ja tak mam, że bardzo mnie to tak wycisza, ale to światło wariuje, że to też mnie tak wycisza i tak wiecie co, no czuję, że, że przynosi mi to taki spokój, więc skoro roślinki mi służą, no to, to poszerzam co jakiś czas ku uciesze <laughs> mojego męża, chociaż nie, nie powiem, bo ja się z nim tak droczę, ale on również niejednokrotnie już kilka egzemplarzy kwiatów mi zakupił, więc chyba go zaraziłam tym bakcylem, tak jak ja zresztą zostałam też zarażona. I słuchajcie, powiem Wam, że to jest całkiem przyjemna sprawa, bo raz, że w domu jest dużo fajniej, bo mamy dużo zielonego elementu w, w domu. Drugi raz, że te kwiatki niebywale też zdobią, a trzecia sprawa jest taka, że no też mają działanie takie dobroczynne na nas, dlatego że filtrują powietrze, sprawiają, że troszeczkę się tak człowiek ożywia w ich towarzystwie, więc powodów, dla których warto mieć rośliny, jest mnóstwo. Oczywiście, kochani, nie odbierzcie tego tak, że ja Was namawiam do um, kupowania roślin, czy też, wiecie, jakoś tak chcę Wam strasznie przekazać, że tak kupujcie, bo, bo, bo nie wiem, no. Bo ja tak mam. Nie, tylko ja Wam tylko mówię to, że na mnie te roślinki, które mam w domu, działają bardzo dobrze i ja po prostu świetnie się w ich otoczeniu czuję. I podejrzewam, że pewnie znajdę, znajdzie się grono osób, którzy mi przytakną i powiedzą, że tak. No i znajdzie się pewnie grono osób, który, których, do, do których kwiaty nie przemawiają i to też jest w porządku. Nie, nie piętnuję tych ludzi, absolutnie. E, także tak, a ponieważ e, dzisiaj postanowiłam dla Was nagrać vloga, bo mam jakieś, a jeszcze jakieś piętnaście minut spokoju, e, bo dzieci na spacerze z mężem. Mm, mamy w ogóle sobotę, więc taki fajny dzień e, do ogarnięcia wszystkich e, zaległych spraw, których w ciągu tygodnia nie da się z, tak jakby wiecie, zrobić. Ja mam dzisiaj bardzo gospodarczo silne plany. Nie wiem, na ile mi dzieci pozwolą je zrealizować, ale mam. O, zobaczcie, nawet idzie nowy liść. Nie wiem, czy zobaczycie, zobaczcie. Także no super, no nie wiem, czy ktoś, nie wiem, czy już do mnie nie idą. No nie, chyba na razie nie. Alarm. E, więc tak, kochani, ja mam takie stanowisko, jeżeli chodzi o kwiaty. To jest moja druga miłość, zaraz po książkach oczywiście, <laughs> bo książki to jest w ogóle mój, e, no to jest moje w ogóle, wiecie, takie hobby, hobby, nie wiem, no hobby, które od najmłodszych lat, nie wiem w ogóle, jeżeli byście mnie się zapytali też, jaka książka spowodowała to, że zaczęłam czytać i na taką skalę i takie książki, a nie inne, to wiecie co, kochani, chyba bym, nie byłabym Wam w stanie powiedzieć na ten moment, która książka sprawiła, że ja zaczęłam tak mocno czytać, chociaż jak sięgnę tak pamięcią, to wiem, że Tajemniczy Ogród bardzo mnie pozytywnie zaskoczył. I tak naprawdę ta miłość do tego Tajemniczego Ogrodu, taka dziecięca jeszcze, bo to literatura stricte dziecięca, chyba tak zaszczepiła we mnie tą, tą taką nutkę miłości do literatury każdej. I chyba tak, chyba jeżeli miałabym właśnie określić, która powieść, czy też jakieś, jakieś opowiadanie miałoby mnie tak... No i pamiętam jeszcze dość silnie Akademię Pana Kleksa. No to też tak dość silnie pamiętam, nawet będąc w tym wieku, to to coś tam jeszcze, wiecie, pamiętam z dzieciństwa fabuły. Pasowałoby sobie przypomnieć, ale tak, myślę, że te dwie książki tak mnie nakierunkowały na to. Na pewno też pamiętam, to już chyba w liceum było, albo Granice Zofii Nałkowskiej też pamiętam dość tak mocno. Lalkę też lubiłam, bardzo mi się podobała Zbrodnia i kara w liceum, bardzo, bardzo. Przeczytałam, to była cegłówka, a ja wtedy to pamiętam, przeczytałam, no kilka dni mi zeszło, ale przeczytałam, bardzo dobrze napisana powieść to była. I zamierzam zresztą też do niej wrócić, bo zamierzam sobie przypomnieć, jakie tam były fajne treści. No i co? I kurczę, no tak na dobrą sprawę. A, wiem! E, I jeszcze swego czasu, e, pamiętam, to siostra mi tak w sumie polecała e, książki Doroty Terakowskiej. I pamiętam, że przeczyta-, przeczytałam e, chyba trzy. Mam nadzieję, że nie pomylę tytułów. To była Poczwarka, Ono i Tam, gdzie spadają anioły. I Tam, gdzie spadają anioły, słuchajcie, to tak jak mówię Wam, że fantastyki nie przepadam za nią, tak kilkanaście, tak już mogę powiedzieć spokojnie, że kilkanaście lat do tyłu, To ja, Tam gdzie spadają anioły, to była taka trochę fantastyczna powieść. Więc no widzicie, i teraz podlewanko. <laughs> Więc tak wiecie, tak jak, ja, tak jak zresztą Wam wcześniej mówiłam, ja się nie nastawiam na y, czytanie jednego gatunku, bo słuchajcie, jest tak wiele pięknych powieści, fantasy, sci-fi, y, czy ogólnie kryminałów, thrillerów psychologicznych, y, dramatów, horrorów, że nie chcę się skupiać na jednym gatunku. W ogóle teraz odkrywam na nowo literaturę klasyczną, która jak byłam młodą dziewczyną, zupełnie do mnie nie przemawiała i wręcz ja nawet nie rozumiałam zachwytów nad literaturą klasyczną, bo no, no jak? No, literatura współczesna była jakoś tak mi mocno, yy, mocno mi weszła ta literatura współczesna. Tak jak Wam mówię, tą Dorotę Terakowską yy, czytałam, też Weronika, nie Weronika postanowiła umrzeć, tylko yy, taką dziewczynę, która opowiadała o schudnięciu. Nie wiem, jak ona miała na imię. Ale właśnie też takie, takie właśnie o anoreksji czytałam bardzo dużo książek, yy, też bardzo dużo o samobójstwach. No ja w ogóle pracę magisterską, to licencjacką, napisałam o samobójstwie. To była moja praca. Samobójstwo jako przykład zagrożenia chyba bezpieczeństwa osobistego, personalnego, jakoś tak, nie wiem, nie wiem, czy nie pomyliłam, ale wiem, że tak mi świta, że coś w ten deseń <laughs> ta praca miała z nazwy. Więc takie tematy były mi bardzo bliskie. Zresztą bardzo lubię takie kryminalistyczne, kryminologiczne teksty czytać, opowiadania, tfu, powieści albo takie, wiecie, na przykład z archiwum X, dzienniki jakieś takie kryminalistyczne. Bardzo lubię też taki motyw w kryminałach, jak się jakaś tam zbrodnia czy, czy coś takiego. To tak, to do mnie przemawia. No natomiast teraz tak gdzieś odeszłam w stronę klasyki, ale to nic, bo, bo ja tak mam to do siebie, że lubię sobie wracać. Czasami do takich korzeni swoich czytelniczych, więc różnorodność. Słowo klucz na ten rok dla mnie to różnorodność. Staram się nie nastawiać na konkretną, na konkretny jeden gatunek, bo myślę, że wiele bym straciła, gdybym szła tylko, wiecie, w jedną stronę. Dlatego, że mamy tak wiele, wiele pięknych tekstów, że uważam, że to by było mocno niewłaściwe, żeby tylko jedną, jeden gatunek czytać. Więc tak, po prostu taka pogadanka, słuchajcie, przy kawie.
Dzisiaj to na pewno nie będzie pierwsze spotkanie z kawą, dlatego że noc mieliśmy yy, taką ciężką troszkę, dlatego że mojemu synkowi wychodzą zęby i o ile pierwszych dwóch ząbków yy, nie widzieliśmy, kiedy to się stało, że one wyszły, tak kolejne zęby no już dają o sobie znać i yy, no mamy teraz yy, katarek taki mocny, katarek, yy, więc no wiecie, mamy jak to jest z katarem w nocy. Walczymy jak możemy. W każdym bądź razie no, no musi to, niestety, musi to tak być już. Jak wyjdą, to dadzą mu spokój, a dopóki nie, no to jesteśmy cały czas przy nim. Tulimy, nosimy, karmimy, no bo tak trzeba. Zresztą no, chcemy mu pomóc jak najbardziej umiemy. No wiadomo, że nic tak dobrze leczniczo nie działa jak mamy lub taty ramiona, więc robimy to. Dlatego też ta kawa będzie dzisiaj pierwszą, ale na pewno nie ostatnią. E, widzicie, ja zawsze wszystko robię bez rękawiczek. Moje dłonie mi kiedyś za to na pewno podziękują, ale mm, po prostu, nie wiem, ja tak działam na zasadzie mam coś zrobić, to robię i nie, nie myślę. E, no a później jak <laughs> coś tam mi dokucza, to wtedy myślę, że no fajnie by było jednak e, bardziej o siebie dbać, no ale nie wiem, chyba to jeszcze nie ten moment w moim życiu, bo robię wszystko bardzo szybko, bo nie zawsze mam czas, nie zawsze też mam siły, żeby coś zrobić, a jeżeli już to wszystko się pojawia w danym dniu, no to tak jak mówię, zapominam o podstawowych rzeczach na rzecz tego, żeby to zrobić, mieć z głowy. Także taka jest moja przypadłość, pewnie wiele mam się ze mną zgodzi, że tak jest. No a później to z czasem pewnie przycichnie, zginie, wyminie, przeminie, ale na ten moment tak jest i też nie zamierzam z tym walczyć, bo po co? Trzeba to zaakceptować. No i tak, kochani, słuchajcie, pokażę Wam jeszcze ten rysunek mnie, bo ja zawsze staram się takie rysunki sobie zostawiać. Zobaczcie, jak mi pięknie córcia narysowała. To jest mama wedle Malwinki. Uwielbiam takie rysunki, dla mnie one niosą, zresztą widzicie tego kwiatuszka, to też córeczka mi przyniosła z przedszkola. Też panie fajnie twórczo wspierają dzieci w takim właśnie wyklejaniu, malowaniu, to jest super. Więc ja sobie takie rysuneczki gromadzę.
A moja córcia, jak to widzi, to też jest bardzo zadowolona, bo wie, że mama ją e, mocno docenia, no bo to wisi w centralnej części naszej kuchni, więc każdy to widzi. E, a dla mnie to jest takie, wiecie, jak spojrzę i tak sobie przypomnę, że ten kwiatuszek to był dla mnie, to jest mi na pewno e, bardzo miło i tak ciepło, e, więc gromadzę takie rzeczy. Gromadzę. I tak, kochani, tym akcentem roślinnym jeszcze Wam pokażę tak. Tutaj mamy, o tak może z daleka, tutaj mamy syngonium w doniczce, a tutaj mamy ksantosomę, czyli skrzydła anioła o w takiej, w takiej oto doniczce. To mi się udało z Wami zrobić. Także widzicie, kochani, macie wkład swój w moją roślinność w domu. I tak, kochani, chciałabym się z Wami już pożegnać, bo muszę pędzić dalej. Te piętnaście minut wbrew pozorom mija jak trzy, więc szybko muszę się jeszcze tutaj ogarnąć z obiadem i nie tylko. Więc do zobaczenia w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że zostawicie swoje zdanie na temat tego vloga. No i powiecie, co tam u Was ciekawego się dzieje, co czytacie, co polecacie, albo jakie kwiaty jeszcze może mi tutaj podsuniecie, jakie mogłabym mieć. Kiedyś Wam zrobię film z kwiatami, jakie mam w domu, ale to tak wiecie, na spokojnie, bo tutaj to będę potrzebowała dość dużo czasu, bo ich jest naprawdę sporo. Więc tak, kochani, żegnam się z Wami. Do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się mocno, dajcie znać, obserwujcie, lajkujcie, kliknijcie dzwoneczek, jeżeli nie chcecie, żebyście przegapili żadnego odcinka. I żegnam się z Wami. Zostawiam Was z bardzo um, dobrymi życzeniami. Tak, trzymajcie się dzielnie, bądźcie szczęśliwi. Buźka, na razie.